Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Pierwsze okulary. Wojtek był chłopcem od zadań specjalnych. Lubił wyznaczać sobie różne cele, a potem konsekwentnie je realizować. Czasem były to małe rzeczy, takie jak poukładanie rzeczy na biurku, a czasem poważne projekty, jak na przykład zbudowanie domku na drzewie dla siebie i swoich kolegów. Był dobrym uczniem i lubił chodzić do szkoły. Przede wszystkim dlatego, że chciał ciągle dowiadywać się nowych rzeczy. Jak nazywa się największe jezioro w Polsce? Albo jakie gatunki ryb żyją w Wiśle? Zadawanie tego typu pytań nauczycielom było dla Wojtka codziennością. Rzeczą, której zdecydowanie nie lubił, była nuda. Starał się tak organizować swój czas, by nuda nigdy go nie dopadała. Na przykład kiedy jechał gdzieś z rodzicami samochodem, wymyślał sobie różne zabawy, by umilać sobie podróż. Jego ulubioną grą było wtedy odczytywanie tablic rejestracyjnych mijanych samochodów. Czasem było to trudne. Na przykład kiedy padał deszcz, albo gdy samochód z naprzeciwka jechał dość szybko. Ale nawet przy tak niesprzyjających warunkach Wojtek radził sobie bezbłędnie. Jednak pewnego dnia coś się zmieniło. Podczas podróży do cioci Halinki Wojtek jak zawsze postanowił skupić się na swoim ulubionym zajęciu. Rozpoczął obserwację numerów rejestracyjnych innych aut, ale mimo pięknej pogody nie był w stanie rozszyfrować żadnej cyfry ani litery. Chłopiec nie miał pojęcia, co się dzieje. Wszystkie znaki zlewały mu się w jedną niewyraźną plamę. Najpierw przetarł szybę rękawem, później zaczął pocierać oczy, jednak nic nie pomagało. Dziwne, pomyślał. Może jestem zmęczony. I w ten sposób podróż, która miała być przyjemnością, zamieniła się w niepokój, że dzieje się coś złego. Kilka dni później w szkole pani nauczycielka napisała na tablicy kilka zdań. Dzieci miały przepisać je do zeszytu, a potem wspólnie przeczytać. Wojtek siedział w swojej ławce. Niezbyt blisko, ale też nie na końcu klasy. Spojrzał na tablicę i znów poczuł się bardzo niekomfortowo. Litery były niewyraźne. Tak niewyraźne, że mimo mrużenia oczu i wyciągania głowy w kierunku tablicy, nie było szans na ich odczytanie. Obok Wojtka siedział Staś i przepisywał wszystko z zapałem. Podobnie jak reszta klasy. Jedynie Wojtek nie wiedział, co ma ze sobą począć. Czuł, że jego frustracja rośnie z każdą kolejną minutą. W końcu zaczął zerkać do zeszytu Stasia i przepisywać notatkę od niego, by nadrobić zaległości.
Wojtku, czy mógłbyś przeczytać dla nas zdanie z tablicy? Zapytała nauczycielka. Chłopiec zupełnie się tego nie spodziewał. Zrobił się czerwony na twarzy i oblał się zimnym potem. Ja przepraszam, ja muszę coś jeszcze przepisać, odpowiedział niepewnie. Pani nic nie odpowiedziała. Jedynie skinęła głową i poprosiła kogoś innego. Wojtek był przerażony. Już do końca lekcji odwracał wzrok, byle tylko nie patrzeć na tablicę. Tego samego dnia mama zabrała go do sklepu spożywczego. Mieli kupić kilka rzeczy na kolację, w tym ulubione jogurty Wojtka. Chłopiec uwielbiał sam wybierać smak, na jaki ma ochotę. Czasem był to truskawkowy, a innym razem bananowy. Tym razem uparł się na malinowy. Mama wysłała go więc do działu z nabiałem, a sama poszła rozejrzeć się za świeżym pieczywem. Wojtek pobiegł do wielkich sklepowych lodówek i zerknął na jogurtowy asortyment. Opakowania stały w rzędach, ale wszystkie wyglądały bardzo podobnie. Chłopiec próbował odczytać napisy, ale litery były zbyt małe i rozmazane. Chwycił więc za pierwszy z brzegu jogurt i pobiegł do mamy. Czy dobrze wybrałem? Zapytał, kiedy znalazł ją wkładającą ciepłe kajzerki do papierowej torby. Mama spojrzała na niego zaskoczona. To przecież ananas! Mówiłeś, że chcesz malinę. Wojtek tylko wzruszył ramionami. Wszystkie wyglądają tak samo, powiedział, odwracając wzrok. Po wyjściu ze sklepu oboje szli jeszcze kawałek pieszo w stronę samochodu. Po drugiej stronie ulicy stała dziewczynka, która machała do nich z uśmiechem. Miała jasną kurtkę i różowy plecak. To chyba Marta z twojej klasy. Macha do ciebie, zauważyła mama. Wojtek spojrzał, zmrużył oczy, przyjrzał się, ale nie poznał swojej dobrej koleżanki. Jej twarz wydawała mu się rozmazana, tak jakby widział ją przez krople deszczu. Nie wiem, mamo. Może to rzeczywiście ona. Mruknął i dla świętego spokoju odmachał dziewczynce. Wieczorem układał puzzle w swoim pokoju. Wtem w progu stanęła mama z orzeźwiającą lemoniadą w ręku. Podała ją Wojtkowi i usiadła obok niego. Synku, czy w szkole wszystko w porządku? Tak, odpowiedział Wojtek, ale po chwili dodał, to znaczy, chyba nie do końca. Chłopiec wziął łyk pysznego napoju, a potem zwierzył się ze swoich problemów. Opowiedział o tablicach rejestracyjnych, o szkolnej notatce, o jogurtach w sklepie i o tym, że nie widział wyraźnie twarzy dziewczynki machającej do niego. Mama objęła go ramieniem.
Dobrze, że mi to powiedziałeś. Myślę, że powinniśmy odwiedzić okulistę. Okulistę? Będę musiał nosić okulary? Zapytał niepewnie. Być może. Ale to przecież nic takiego. Okulary nosi tata i wujek Michał i kuzynka Zosia. Dzięki okularom widzi się wszystko wyraźnie, a świat przestaje być zamazanym obrazkiem. Dobierzemy piękne oprawki, które świetnie będą do ciebie pasować. Wojtek podrapał się po brodzie. Nigdy nie myślał o tym, że jego wzrok nie działa jak należy. Nie zauważył momentu, kiedy ostre i wyraźne otoczenie zaczęło zlewać się w niewyraźny obraz. Wieczorem, gdy leżał już w łóżku, pomyślał, że okulary to super sprzęt. Jak lupa dla oczu, dzięki której znowu wszystko będzie tak jak dawniej. Minęły 2 dni od rozmowy z mamą. W tym czasie Wojtek jeszcze kilkukrotnie musiał zmagać się z odczytywaniem tekstu napisanego na szkolnej tablicy. Na szczęście mógł liczyć na pomoc Stasia, który został wtajemniczony w okularowe sprawki. Wojtek miał nadzieję, że niedługo wszystko znów będzie wyglądać jak należy. Tymczasem jednak wyobrażał sobie, że ma na oczach niewidzialne szkiełko, które rozmazuje wszystko dookoła. W końcu nadszedł dzień wizyty u okulisty. Mama odebrała go ze szkoły wcześniej niż zwykle, co było bardzo ekscytujące i wyjątkowe. Gotowy? Zapytała z uśmiechem. Chyba tak, odpowiedział Wojtek, choć w środku czuł lekkie zdenerwowanie. Przychodnia była jasna i cicha. Na ścianach wisiały rysunki dzieci z kolorowymi okularami na nosach i z uśmiechami od ucha do ucha. W poczekalni siedziała pani z chłopcem w czerwonej bluzie, który trzymał na kolanach pluszowego dinozaura. Obok leżały książeczki i kolorowanki, ale Wojtek był zbyt przejęty, żeby po nie sięgnąć. Po chwili z gabinetu wyszła okulistka, miła pani w okularach i białym fartuchu. Uśmiechała się pokrzepiająco i mówiła spokojnym głosem. Spojrzała na formularz, który trzymała w dłoniach, a następnie wywołała Wojtka, po czym gestem ręki zaprosiła go do gabinetu. Wojtek chwycił się mamy i razem z nią wszedł do środka. Od razu zauważył, że trafił w niesamowite miejsce. Było tam dużo dziwnych urządzeń, lampki, maszyny z pokrętłami, kolorowe tablice na ścianie i wielki fotel. Usiądź tutaj, proszę, powiedziała pani doktor. Zrobimy kilka prostych badań, żeby sprawdzić, jak pracują twoje oczy. Wojtek usiadł lekko spięty. Najpierw popatrzymy, jak widzisz z daleka. Odczytasz dla mnie kilka liter. Będę ci je wskazywać na tablicy, a ty powiesz mi, co widzisz. Nagle w gabinecie zgasła część świateł, a na białej ścianie pojawiła się tablica z rzędem czarnych literek. Były w różnych rozmiarach. Najpierw duże, a potem stopniowo coraz mniejsze.
Litery z najwyższego rzędu nie stanowiły dla Wojtka problemu i odczytał je bardzo sprawnie. Ale już niższy rząd nie był tak łatwy do rozszyfrowania. Potem było już tylko trudniej. Pani doktor kiwała głową i klikała coś na komputerze. Wojtek obawiał się jej diagnozy, choć próbował nie przejmować się na zapas. Po chwili został poproszony o zasłonięcie dłonią lewego oka, by czytać znaki tylko tym prawym, a potem odwrotnie. Chłopiec zmieniał ręce, mrużył oczy i starał się jak mógł. Ale przy małych literkach nie był pewny niczego. W porządku, powiedziała pani doktor. Teraz spróbujemy z soczewkami. Założysz takie specjalne okularki, do których będę wkładała różne szkiełka. Powiesz mi, przy których widzisz najlepiej. Wyjęła z szuflady duże, dziwnie wyglądające okulary. Wojtek założył je i pomyślał, że przypomina pewnie bohatera bajki o księżycowych ludkach. Pani doktor tymczasem raz po raz wymieniała szkiełka i pokazywała odpowiedni rząd liter do przeczytania. Co chwilę dopytywała o odczucia Wojtka. Czy jest lepiej, czy gorzej? Kiedy lepiej, a kiedy gorzej? I tak dalej. Było to żmudne zajęcie, które dość mocno zmęczyło Wojtka. Niekiedy różnica między szkiełkami była naprawdę niewielka, a on mimo wszystko musiał zadecydować. Było to kluczowe dla prawidłowego dobrania okularów. Po kilku minutach badania Wojtek powoli zaczynał się uśmiechać. Okazało się, że z odpowiednią soczewką literki były znów wyraźne, tak jak kiedyś. Wspaniale sobie radzisz, Wojtusiu, pochwaliła go pani doktor. Teraz czeka nas jeszcze tylko szybkie badanie komputerowe. Posadziła go przed skomplikowaną maszyną, która miała małe okienko z czerwonym światełkiem. Wystarczy, że spojrzysz na środek. Zachęciła go okulistka, zapewniając przy tym, że badanie nie będzie bolesne. Wojtek dał się więc namówić. Kiedy spojrzał we wskazane miejsce, maszyna cicho zapiszczała. Mamy to, powiedziała pani doktor i klasnęła w dłonie. Potem zadała mu jeszcze kilka pytań. Czy bolą go czasem oczy? Czy mruży je w słońcu? Czy głowa boli go podczas dłuższego czytania? A Wojtek odpowiadał szczerze na wszystkie pytania. Na sam koniec wizyty pani doktor zaczęła przedstawiać swoje wnioski. Twoje oczy potrzebują odrobiny pomocy. Widzisz bardzo dobrze z bliska, ale z daleka litery się rozmazują. Nazywamy to krótkowzrocznością. Potrzebujesz okularów do patrzenia z daleka, kiedy na przykład odczytujesz coś z oddalonej tablicy lub gdy idziesz ulicą i chcesz przeczytać z pewnej odległości nazwę sklepu.
Czyli nie zawsze muszę je mieć na nosie? Zapytał Wojtek. Niekoniecznie, ale przekonasz się, że ciężko ci będzie się z nimi rozstać. Tym sposobem wizyta dobiegła końca. Pani doktor wręczyła mamie dokładny opis Wojtusiowej wizyty wraz z oznaczeniem jego wady wzroku. Z tym dokumentem mogli już przejść do salonu optycznego i zabrać się za wybieranie oprawek. Na miejscu panował idealny porządek. Półki były przejrzyste, a na każdej z nich leżały dziesiątki oprawek. Wszystkie inne, ale każda wyjątkowa. Cienkie, grube, przezroczyste, błyszczące, matowe, z paskami, z kropeczkami, klasyczne i nieco bardziej odważne. Wojtek poczuł, że zaczyna mu się kręcić w głowie. Nie miał pojęcia, jak dokonać właściwego wyboru wśród tylu możliwości. Mama też oblała się rumieńcem, choć starała się nie pokazywać Wojtkowi swojego zmieszania. Razem na pewno wybierzemy coś odpowiedniego, powiedziała, klepiąc Wojtka po plecach. Problem polegał na tym, że Wojtek sam nie wiedział, czego chce. Nie miał żadnej koncepcji ani pomysłu na siebie. Wtem podeszła do nich starsza pani w granatowym uniformie. Uśmiechnęła się serdecznie i zaoferowała swoją pomoc przy doborze idealnych oprawek. Wojtek był bardzo wdzięczny i poprosił jedynie, by nie były różowe ani świecące. Pani pokazała mu najpierw oprawki w czarnym kolorze, klasyczne i lekko zaokrąglone, potem zielone oraz bordowe, ale tutaj Wojtek od razu pokręcił głową. Nie moje klimaty, stwierdził z przekonaniem. Były też oprawki granatowe, z malutkim, prawie niewidocznym wzorkiem na zausznikach. Kiedy Wojtek wziął je do ręki, od razu poczuł, że są fajniejsze niż inne. Chcesz je przymierzyć? Zapytała pani. Nie musiała nawet czekać na odpowiedź, ponieważ Wojtek od razu je założył i spojrzał w lustro. Przez dłuższą chwilę przyglądał się sobie uważnie. Wyglądam zupełnie inaczej, westchnął. Inaczej? Czyli jak? Dopytywała mama. Jak ktoś, kto wie, co robi. Jak dobry, wnikliwy detektyw, zawołał Wojtek, nie odrywając wzroku od swojego odbicia. Pani i mama wymieniły rozpromienione spojrzenia. Wyglądasz doskonale, potwierdziła mama. Pytanie tylko, czy są wygodne. Bardzo wygodne. Czuję się w nich świetnie, powiedział Wojtek pewnym tonem. Dla wszystkich stało się jasne, że decyzja została podjęta.
Resztą zajęła się pani z salonu. Obiecała natychmiast zamówić szkła i dać znać, że okulary są gotowe do odbioru. Czekanie trochę się dłużyło, ale w końcu, kilka dni później, mama odebrała wyczekiwany w napięciu telefon. Wojtku, twoje okulary są gotowe i czekają na ciebie. Chłopiec wyskoczył ze swojego pokoju jak z procy i pospiesznie zaczął ubierać buty. W salonie optycznym pani podała mu nowiutkie okulary zapakowane w etui z miękkiego materiału. Wojtek otworzył je powoli i ostrożnie, tak by niczego nie uszkodzić. Założył okulary na nos i rozejrzał się dookoła. Obracał głowę powoli, tak jakby odkrywał świat na nowo. Wszystko jest takie wyraziste, nawet kolory wydają się bardziej nasycone. Widzę dokładnie każdy listek za oknem i literki na plakacie. Mama roześmiała się i jednocześnie odetchnęła z ulgą, że Wojtek znów widzi wszystko jak należy. Po powrocie do domu od razu usiadł przy stole i zerknął na kalendarz wiszący na ścianie. Literki napisane drobnym maczkiem, których wcześniej nie mógł odczytać, teraz znów były ostre i przejrzyste. Swobodnie odczytał imienników z tego dnia. Bartłomiej, Benedykt i Filip. To łatwizna, mruknął pod nosem z uśmiechem. Wieczorem, jadąc z rodzicami samochodem, odczytywał numery tablic rejestracyjnych. Podróżowanie znów było ciekawe i wypełnione dobrą zabawą. Rodzice spoglądali na niego z zadowoleniem. Pasują ci te okulary, zauważył tata. Dzięki nim czuję się, jakbym znowu miał supermoce, powiedział Wojtek. Następnego dnia w szkole wszyscy od razu zauważyli zmianę. Wow, masz okulary, zawołał Staś. Są bardzo fajne. Mogę przymierzyć? Zapytała Jula. Jasne, zaśmiał się Wojtek. Choć ty niekoniecznie będziesz widziała w nich wyraźnie. Podczas lekcji wszystko znów było proste. Tablica nie była już tajemniczym zbiorem plam. Litery były wyraźne, a liczby czytelne. I po raz pierwszy od dawna Wojtek zgłosił się do przeczytania zdania na głos. Bardzo ładnie, pochwaliła go pani nauczycielka. Wojtek cieszył się, że znów może być sobą, zaangażowanym i pilnym uczniem. Wieczorem, leżąc w łóżku, zdjął okulary i włożył je do etui. Obok spał jego pluszowy miś. Wojtek zamknął oczy z poczuciem, że coś zmieniło się na lepsze. Bo teraz miał zupełnie nowe spojrzenie na świat.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.